Filmik, w którym pokażę Wam, jak narysować takiego ładnego zająca. No, mi się w miarę podoba. Nie jest to może jakiś najładniejszy rysunek, jaki <laughs> robiłam na świecie, ale ponieważ ktoś właśnie tutaj macie tą nazwę użytkownika, ktoś mi w komentarzu poprosił mnie, żebym narysował zająca, no to narysowałam go, ponieważ wydawało mi się to łatwe, więc jak chcecie, żebym coś też narysowała na wasze życzenia, to piszcie komentarz i na pewno obiecuję, że to zrobię, bo ja właśnie czytam wszystkie wasze komentarze. No i już nie przedłużając, zaczynajmy. No więc tak na szybko tylko powiem, że potrzebujemy kartki papieru, ołóweczka i gumki do zmazywania, no i ewentualnie temperówki, ale mi się już nie chce ich wyciągać. No i co? Zaczynamy! Bo ogólnie już nie chcę, wiecie, przedłużać tego filmiku. Chcę, żeby mi takie długie nie wychodziły, bo też więcej osób zazwyczaj, jak patrzę w statystykę, ogląda takie krótsze i w ogóle shortsów. Jeżeli chodzi o shortsy, to mam bardzo dużą oglądalność. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie miłe komentarze, łapki w górę, za rosnącą liczbę subskrypcji. Ja bardzo to doceniam i bardzo jesteście kochani. Buziaczki dla Was. Ogólnie ja tak w miarę myślę, że nie umiem rysować królika, ale zobaczcie, tu mam taką tabliczkę. Taką do pokoju na przykład może być czy coś. Z takim królikiem. Witamy. To witamy na moim kanale. No i właśnie coś takiego, zobaczcie, królika spróbujemy zrobić, więc lecimy. A więc ja tutaj będę szkicować i przy okazji chciałabym wam coś powiedzieć. W sumie się chciałam do czegoś przyznać, ponieważ, proszę Państwa, ponieważ dzisiaj już nagrywałam w sumie dla Was filmik, w którym rysowałam ptaka. No wiem, bo to było w komentarzu i zobaczcie, jak to wyszło. Tak, tak wyszedł mi ten ptak. No może w sumie nie tak najlepiej, nie tak najgorzej, no ale też nie najlepiej. No i jednak się już, wiecie, już jednak tego nie dokończyłam, więc innym razem, bo to było z komentarza. I ten filmik właśnie też powstał z komentarza. Tutaj macie osobę, dzięki której powstał ten filmik. Ogólnie jak ktoś nie chce, żeby były, jak nie chcecie po prostu, żeby były podawane nazwy, to możecie po prostu pisać, że nie chcecie, bo ja chcę, wiecie, chcę wam tylko tak podać, ale jak może nie chcecie, więc dobrze. Znaczy tutaj nazwę użytkownika, czyli wiecie, kto mnie o to poprosił. Dobra. Musimy, proszę Państwa, tutaj taki ogonek zrobić puchatym.
No okej. I teraz tak, może tutaj się zajmiemy główką, bo te uszka nam coś tak średnio wyszły. W ogóle to jakaś perspektywa też, wiecie, powinna być. Także tutaj teraz konturujemy. Tutaj mi wyszło trochę tak jakoś dziwnie, bo ja to patrzę, zobaczcie, to patrzę cały czas w porównaniu do tego. Ale no trochę serio mi wyszło inaczej, trochę tak brzydko, dziwnie. Ale już to poprawiamy, no bo od czego mamy gumkę, proszę Państwa, no. Specjalnie mam gumkę tutaj po to, żeby to poprawić. W ogóle ogon nie w tym miejscu. Dobra, pokażę Wam już, jak to będzie lepiej wyglądało. Dobra, ja trochę zmieniłam perspektywę i nie będzie w tym miejscu ogonek, tylko będzie gdzieś tak mniej więcej tutaj. Dobra, mam nadzieję, że mi to jeszcze wyjdzie, bo już naprawdę dzisiaj mam jakiegoś serio wielkiego pecha z rysowaniem. Teraz oko, to robimy takie coś, no mniej więcej okrągłe, coś takiego. Tutaj zaznaczamy taki ciemny punkt. Złapię tak, wiecie, tak ołówek, wiem, że tak się nie trzyma, bo tak przedszkolaki trzymają. No dobra, mam już trochę więcej lat, już jestem starsza niż taki malutki dzieciaczek, no jak widać, maluszek by nie umiał obsługiwać kamery. Ale tak mi po prostu łatwiej zrobić taki ciemniejszy odcień. No i zobaczcie, mam takie oko, coś mi się, dobra, mi się podoba, nie będę już tego poprawiać, bo znowu spapram i znowu będę zła i po prostu nie zobaczycie tego filmiku i nie będzie mi się już chciało kolejnego nagrywać dzisiaj. No a chciałabym jednak, żeby dzisiaj coś na ten mój kanał rysunkowy wleciało. Także teraz tutaj wszystko tak się postarajmy rysować, tylko żeby też nie tak, że wiecie, tak całość tak rysujecie, a tylko żeby właśnie tak po kawałeczkach, żeby taka sierść była, to już wam pokażę za chwilę, jak to powinno wyglądać. Dobra, no więc ja mam coś takiego, no zaraz to poprawię, ale naprawdę mi to z kwadrans mi to zajęło robienie tego, ale dobra, już. Puch, dobra. Uszy też poprawiłam, bo były za duże, no więc teraz jeszcze musimy dorobić więcej takich malutkich kreseczek i to naprawdę nie dla ludzi o słabych nerwach, bo naprawdę to już jest takie męczące, bo wiecie, to nie zrobi się tak jednej kreski, tak się szybko nie pokoloruje tego, jak wiecie, by się było jakimś wściekłym nawet na to, tylko to trzeba tak powolutku, profesjonalnie, perfekcyjnie i to naprawdę, no, może każdego zdenerwować. No więc tak to teraz wygląda. No i co? Weźmy sobie jakiś papier bądź chusteczkę higieniczną, papier toaletowy mam na myśli. I tak. Trzemy. Na papierze mamy już trochę tego. O Boże, o nie, wyrwało mi się. O, szkoda. Dobra, no to będę miała taką samą kartkę i tak ładną. A więc mam teraz coś takiego, takie mega wygładzone. I na tym teraz spróbujemy porobić linię. No i gotowe.
Więc teraz już bym pomyślała, że to już koniec, chociaż tak jakoś mi się średnio podoba. Dlatego też tutaj wokół oka, nawet tak jak jest na tym tutaj, na tej naszej tabliczce, jest tak jaśniej, więc ja też tak zrobię, tylko żeby to jakoś, wiecie, tak się układało ładnie, to gumką wystarczy tak delikatnie zmazać, no i też czasami tutaj rzeczywiście się pojawia takie jaśniejsze miejsca, na przykład tak jak tutaj właśnie robię. No i na koniec dajmy trochę wąsów, tylko jeszcze trochę nad okiem, ze 2 czy 3, bo zwierzęta też tak mają. Takie jakby dłuższe, powiedzmy, rzęsy. Także to już jest koniec tego odcineczka. No, mi się tak średnio podoba mój zając, ale no powiedzmy, że nawet ładny. Jak wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A więc zanim skończymy, chciałam wam podać jeszcze bardzo ważną informację, ponieważ tutaj właśnie widzicie mój kanał na YouTubie. I kochani, koniecznie wpadajcie. Tutaj mam gry z Toca Boca, mam już 2 filmy. Ale jak piszecie sobie Toca Boca, to nie wejdzie, więc piszcie sobie na przykład moje początki w Toca Life World, budowa całego świata od początku, albo pomysły na dom w Toca Life World, wykupiona wersja. No i co, i tak to wygląda. No i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, bye bye!